Cześć, zaczynamy siódmy dzień vloga. Dzisiaj jesteśmy w Bydgoszczy i zobaczcie, ile jest śniegu. Napadało, cały czas w sumie pada, a my się nie przygotowywaliśmy na to. Jestem w trampkach, teraz akurat jestem tutaj na balkonie, na tarasie, ale ogólnie to zaskoczył nas ten śnieg, ale bardzo fajnie, więc cóż, zaczynamy siódmego vlogmasa. Poruszymy dzisiaj temat Oslo, bo nie rozmawialiśmy jeszcze na temat wydatków, a chcieliśmy podzielić się kilkoma informacjami. Najpierw jednak pokażę Wam, co dostaliśmy w Bydgoszczy, bo są super rzeczy. Dla mnie był taki aniołek i sobie udekorujemy jeszcze mieszkanie tymi rzeczami, więc taki aniołek. Tutaj taki Mikołaj, którego robiła mama Arka własnoręcznie. Może to postawię. I to chyba twoje.
To moje.
Co to?
Renifer.
No, więc to nasze tutaj nowe akcesoria, które przywieziemy do domu. Wybraliśmy sobie jeszcze kilka bombek. Wybraliśmy jeszcze kilka bombek, między innymi takie przezroczyste
To moje ulubione.
i takie dzwoneczki piękne. Więc tutaj mamy kilka bombek. I taki zestaw drewniano-srebrny. Właśnie też spróbujemy to powiesić na choinkę. No ale będziemy dekorować choinkę chyba za 3 dni, jak będziemy razem już w Gdańsku, tak. Dobra, no to przejdźmy może do Oslo. Zacznijmy od kwestii transportu. Więc jeśli chodzi o lotniska, to lecieliśmy na lotnisko Torp, a wracaliśmy z Gardermoen. I wybraliśmy to ze względu na godziny, bo po prostu tak nam pasowało. O której był lot z Gdańska do Oslo Torp?
Szósta?
6:15 chyba, a wracaliśmy o 21:30, coś w tym stylu z tego Gardermoen.
20. Tak.
Więc po prostu wybraliśmy to pod godziny, bo na ten Gardermoen są loty aktualnie w godzinach popołudniowych, dlatego bardziej nam pasowało lecieć do lotniska Torp, na lotnisko Torp. Ok, więc przejdźmy już do kwestii biletów. My z lotniska Torp dostaliśmy się do Oslo Centrale, na dworzec centralny. Za ile? Masz tutaj cenę?
Za dwie osoby 476 chyba koron tam było.
Tak, to wyszło, że 215 zł wydaliśmy za dwie osoby.
Gdzieś około.
Ja chyba wtedy przeliczałam na złotówki, tak mi się wydaje. Albo jakoś tak. 110 załóżmy za osobę. I my jechaliśmy pociągiem i musieliśmy godzinę na ten pociąg czekać. Tak?
No właśnie to było dziwne, że jakby był rozkład jazdy tych pociągów i tak szybko przylecieliśmy, że i tak musieliśmy godzinę na lotnisku czekać, bo to był pierwszy autobus, który z tego lotniska w ogóle wyjeżdżał tego dnia.
Ale były busy i żałuję, że nie wzięliśmy busów, ale w tym przypadku też chyba lepiej mieć gotówkę.
Bo można było dostać się busem, w których jeżdżą Polacy i są polscy kierowcy i tam była propozycja 200 koron za osobę, tak?
Tak.
Czyli to jest jakieś 86 zł, załóżmy niecałe 90 zł i oni jeździli tam częściej, szybciej były te busy, więc trochę żałowaliśmy, że właśnie nie poszliśmy tego busa, tylko na pociąg. No pociąg jest fajną opcją, bo też jechaliśmy, mieliśmy piękne widoki, tam ośnieżone te miasteczka, więc było fajnie, ale ten bus byłby tańszy i szybszy.
Wracając do tych autobusów, to było tak, że tam były chyba z 4 te autobusy. Z 15 osób tam wchodziło. Jakoś tak, to nie były takie samochody, autobusy, tylko takie autobusy prawdziwe, tylko mniejsze, nie autokary. I po prostu jak się zapełnił taki autobus, to już odjeżdżał. Nie było tam takiego rozkładu typowego, tylko oni wiedzieli, kiedy przylatują samoloty i mniej więcej o tej godzinie się tam zbierali. I też tak, i też zachęcali ludzi właśnie tam, zaczepiali, ale nie tak jakoś nachalnie, tylko zawsze byli mili i nam też pomogli, jak mieliśmy te inne bilety kupione, jak znaleźć właśnie przystanek dla nas.
Mówisz o tych polskich. Mhm, bo właśnie, bo my wyszliśmy z tego lotniska z biletem na pociąg i zaczęliśmy szukać, gdzie jest stacja. I to nas zaczepili jacyś Polacy, bardzo pomocni nam, w ogóle tam było mnóstwo Polaków, nawet napisy były po polsku na tym torpie. I nam pomogli i powiedzieli, że tutaj właśnie na przystanek pod samo lotnisko przyjeżdża autobus i w ten autobus ludzie wsiadają i wiezie na stację. I się wysiada przy samej stacji, na sumie na peronie już można powiedzieć, i od razu stamtąd odjeżdża pociąg. No dobra, no to może tyle, jeśli chodzi o Torp. A wracaliśmy z dworca centralnego i lecieliśmy na lotnisko Gardermoen. I tam udało nam się kupić bilety na pociąg ekspresowy, który nas zawiózł 25 minut. I zapłaciliśmy chyba po 95 koron za osobę, albo po 105, jakoś tak.
Tak, ale to było przez zniżkę, bo normalnie...
Mieliśmy zniżkę studencką, normalnie 210 chyba, więc cena podobna. No ale mimo wszystko ten dystans jest o wiele krótszy, jedzie się tylko 25 minut. W ogóle te pociągi są bardzo nowoczesne. I tam nawet można sobie chyba coś wydrukować na bagaż, jakąś przypinkę czy coś. Tam były takie automaty.
Tak i też często jeździły, bo chyba co 10 minut.
Tak, co 10 minut odjeżdżały, więc to bardzo komfortowy był przejazd i też na samo lotnisko. I to lotnisko Gardermoen było o wiele większe. To nie takie malutkie jak Torp. Torp bym mogła porównać na przykład do jakiegoś Modlina albo coś w tym stylu. Takie maluteńkie.
Nie no, trochę większe.
Nie, malutkie było.
Ja bym powiedział, że...
Maluteńkie było, moim zdaniem. A jednak ten Gardermoen to było takie duże, więc fajnie było. I to jeżeli chodzi o ten transport, można było też pojechać normalnym pociągiem i też w podobnej cenie, myślę, że tych 200 koron.
Nam akurat się udało złapać tą zniżkę studencką, ale tak naprawdę nikt tego nie sprawdzał, bo nie było żadnej kontroli biletów, tylko przy wyjściu z pociągu były takie bramki, jak na przykład na metrze albo coś w tym stylu i trzeba było po prostu przejść przez tą bramkę skanując swój bilet, więc nawet tej zniżki nikt nam nie sprawdzał. Więc to chyba tyle, jeżeli chodzi o transport. Może jedna ciekawostka, że w pociągu w pierwszą stronę, jak jechaliśmy, to był ekspres na kawę. Ekspres do kawy.
No, to prawda.
Można kupić kawę, ale trzeba uważać, żeby podstawić kubek, bo Arek nie podstawił i...
Nie trzeba było tego mówić.
<laughs> Dobra, więc idźmy dalej. Co teraz? Może nocleg. Więc jeśli chodzi o nocleg, to najtańszy, jaki widzieliśmy, to był w hotelu chyba High Oslo, który jest oddalony o 5 km od centrum i kosztował on 330 zł ze śniadaniem. I chcieliśmy się zdecydować na tą opcję, jednak bilety na transport publiczny w Oslo no, są bardzo jednak drogie. Chyba 16 zł, tak?
Tak, właśnie taki jednorazowy. A z tego Oslo Passa, jak sprawdzaliśmy, to stwierdziliśmy, że nam się nie opłaca, bo nie chcieliśmy chodzić po muzeach, a on chyba też nie wiem, nie pamiętam, ile kosztował Oslo Pass.
Oslo Pass to jest taka karta, którą można sobie kupić na 1, 2 albo więcej dni i tam macie wstęp do wybranych muzeów, transport komunikacją miejską, zniżki w wybrane dni do wybranych punktów gastronomicznych. Więc to jest taka karta i pamiętam, że chyba za jeden dzień to było albo 200, albo 300 zł, coś w tym stylu. A my tam byliśmy na 2 dni, więc pomyśleliśmy, że byśmy musieli kupić tą kartę. Niekoniecznie akurat w tym wyjeździe. Chciałabym tam pójść do muzeów, ale akurat w tym wyjeździe na to nie było czasu, bo byliśmy 2 dni i mieliśmy plany bardziej jarmarkowe, więc nie zdecydowaliśmy się na to. A za to znaleźliśmy super nocleg. Chyba to było za około 500 zł. Tak?
Mhm.
Bo my wydaliśmy łącznie na osobę za loty i za nocleg 350 zł. Z czego loty były bardzo tanie. Czyli były tak, loty były łącznie za dwie osoby 200 zł, bo po 50 mniej więcej złotych. Więc 200 zł i 500 to był nocleg. Tak by wyszło, 700, 350 na osobę. Czyli nocleg był za 500 zł, ale był naprawdę fajny. Mieliśmy taki pokój z aneksem kuchennym w pięknym budynku, 15 minut od jarmarków, więc dla nas to była super lokalizacja i bardziej nam się to opłacało niż ten Oslo Pass, z którego byśmy tak naprawdę nie skorzystali. Coś jeszcze do dodania masz?
No to wszystko chyba. Mogę tylko powiedzieć, że bardzo ładny był ten hotel i jakbyśmy jeszcze raz jechali, to też bym się tam zakwaterował chętnie.
Bardzo fajnie. A, i jeszcze w tym vlogu wspominaliśmy o tym wynoszeniu śmieci i nastawianiu zmywarki. I mieliśmy o tym opowiedzieć. I dlatego zastanawialiśmy się, czy on jest tańszy, bo trzeba wynieść sobie te śmieci i nastawić zmywarkę, ale wydaje mi się, że w ogóle może tam jest ograniczona liczba personelu i jak oni mają na przykład 4 godziny na posprzątanie, czy tam, tak, 4 godziny, to może nie wszędzie zdążą pójść włączyć tą zmywarkę, a to jest pokój z aneksem kuchennym, bo na przykład goście przed nami chyba tego nie zrobili i zrobiła to dopiero pani, która sprzątała, więc jak my przyszliśmy do pokoju, to jeszcze była włączona zmywarka.
No.
Więc my nastawiliśmy, po prostu tam były kapsułki, po prostu nastawiliśmy tą zmywarkę, wzięliśmy ze sobą te śmieci, śmieci były do wyniesienia za obiektem, nie, tam był jakiś kosz obok.
Tak.
No, więc my to zrobiliśmy, a no więc co, taki był regulamin.
Ale specyficzny regulamin był. Bo jeszcze była ten zapis, że nie przyjmują jakby gości poniżej 23 roku życia.
Tak. Tak. No może chcieli uniknąć właśnie jakiejś młodzieży, nie wiem.
Nie wiem dlaczego.
Z racji może na to, że to jest zabytek.
Może.
Bo to jest hotel właśnie z 1916 roku. A w ogóle jak on się nazywał? To było Sweet Apartment.
The Suite.
The Sweet Apartments. Tak, jakoś coś w tym stylu. To pokazywałam też na vlogu z Oslo. No dobra, to chyba tyle z tego tematu. Co teraz? Może jarmark?
Mhm. No to na jarmarku kupowaliśmy tak. Burgera z łosia chyba jedliśmy.
Tak, burger z łosia, 169 koron i po 20 koron za dodatek, za bekon i za ser po 20, więc łącznie wyszło tam 209.
I za ser.
Jedliśmy też churrosy za 79 koron. Te hot dogi z normalną parówką,
Dwa różne właśnie jedliśmy hot dogi, bo w różnych dwóch miejscach.
więc zwyczajna parówka 39 koron i tam był ketchup, musztarda i taka, jak to się nazywa?
Cebulka prażona.
Tak, cebula prażona i to można było sobie posypać i dodać tego sosu i to było za 39 koron, więc około niecałe 20 zł, więc to było chyba najtańsze na tym jarmarku. Natomiast te burgery, nie, hot dogi z drugiego dnia już były z taką kiełbasą, Arek miał taką długą frankfurterkę, ja miałam taką białą kiełbasę i one już były, pamiętasz po ile?
Chyba gdzieś mam zapisane. Te mniejsze właśnie.
39, Christmas Post masz 80.
O, jest.
Wydawało mi się, że po 90 one były, no ale coś ten deseń. Nie wiem, czy nie mówiliśmy na vlogu, że 99 to koron.
Że wychodziły... Na vlogu na pewno będzie, ale wiem, że wyszło tak, że na początku chcieliśmy drugi raz jeść tego burgera, ale poszliśmy na te hot dogi i one wyszły tyle, co za jednego burgera by było.
Mhm.
Mniej więcej.
Tak, jedliśmy też takie jabłka w czerwonym cukierku, Candy Apples, i one były po 49 koron.
Były też takie donaty chyba w podobnej cenie, prawda?
Mhm.
Wszystko było około 50 koron. Coś chcesz dodać?
I jeszcze piliśmy kakao. Kakao też było za 49 koron, taka popularna cena tam. I 5 koron trzeba było dopłacić za bitą śmietanę.
Mhm. Zgadza się. Co jeszcze? Wełniane skarpety. Kupiliśmy sobie jedną parę za 90 koron, czyli około tutaj 40-45 zł. Ja ostatnio w nich spałam już, bo było tak zimno u nas w mieszkaniu i sobie założyłam, bardzo grzeją, polecam, ale rano polecam wybierać większe rozmiary, bo my wzięliśmy i tak ten większy, żeby był dla nas dobry, a ja jak rano zdjęłam, to po prostu jakbym miała jakieś nogi w bandaże za całą noc zawinięte, więc była taka ulga, więc może trochę większe jednak byłyby lepsze. I szukaliśmy też swetrów. Swetry były niby na przecenie po 800 koron, czyli jakieś niecałe 400 zł, jak myślę, że 350-400, bo jedna korona to 43 grosze w tym momencie, kiedy my byliśmy tam. Więc to tak mniej więcej na pół, ale trochę to jest mniej. Więc załóżmy, że 400 zł za ten sweter. Jednak dotykaliśmy je i były takie, wydawały się gryzące trochę.
Mm.
W końcu nie kupiliśmy żadnego swetra, ale było dużo. Fajne były chyba czapki. Prawda?
No, czapki ty przymierzałaś, to będziesz wiedzieć lepiej na pewno.
Ojej, ile kosztowały?
Nie, czy były fajne.
Nie, znaczy tak, ale ja mierzyłam te skórzane, a mi chodzi o takie, co pokazywaliśmy we vlogu chyba z pierwszego dnia, z pomponem, takie z alpaki.
Mhm, to nie wiem chyba.
One chyba były po 200 zł. Tak mniej więcej 400 koron. Były też różne rękawiczki i tak dalej. No więc to tak za czapki około 200 zł, swetry 400 bym powiedziała. Rękawiczki też pewnie tak bliżej tych czapek, może trochę mniej. Coś jeszcze mamy tu? Może atrakcje, na których byli... Aha, no powiedz co chciałeś.
No, jeszcze atrakcje, no to zakończmy ten jarmark.
Tak, więc byliśmy na tym kole widokowym, to jest w drugim vlogu. I tam wejście na to koło na dwa przejazdy, jakby dwa okrążenia, kosztowało 99 koron za osobę. I to była w sumie ta jedyna taka atrakcja poza jedzeniem, z której skorzystaliśmy na jarmarku. Tak mi się wydaje. Coś jeszcze?
Mhm. Jeszcze byliśmy na takich zakupach spożywczych raz.
O.
Ale ile my tam wydaliśmy, nie jestem pewny.
Ja mam te paragony na górze. Ale to możemy powiedzieć tak mniej więcej. Na przykład kupiliśmy taką długą czekoladę Freja, którą mogliście widzieć też na pierwszym vlogu. I była ona za 20 koron. I ja cały czas nie mogę uwierzyć, czy to na pewno było 20 koron, bo później, może to było 40 koron, musielibyśmy sprawdzić ten paragon, bo później byliśmy w każdym większym sklepie, bo te zakupy, o których mówi Arek, robiliśmy w Kiwi, bo przeczytaliśmy, że Kiwi to jest najtańszy supermarket, a później chodziliśmy cały czas na przykład do 7-Eleven, jeszcze tego Narvesen?
Tak, bo problem był taki, że jedliśmy tam dużą czekoladę w sobotę, a potem chcieliśmy zrobić zakupy spożywcze drugi raz w niedzielę i się okazało, że w niedzielę większość sklepów jest zamknięta i wszystkie Kiwi są zamknięte, więc musieliśmy skorzystać z tych innych opcji, niestety.
Bardzo popularna sieć. Tak. I tam były po 60 koron, po 59 koron, czyli 30 zł prawie za tą czekoladę. A cały czas mi się wydaje, że ona była za 20. Ja pamiętam tą cenę, że tam było 20 koron w tym Kiwi. I naprawdę się tak dziwiłam, że to jest najtańsza rzecz w tym sklepie. No ale może czy 40, czy 20. W każdym razie jak kupujecie takie długie czekolady Freia, to najbardziej się opłaca iść do Kiwi, bo wszędzie później są te ceny zawyżone i w każdym sklepie myślicie, no dobra, w następnym na pewno będzie taniej i jest coraz drożej się okazuje. Ogólnie bardzo jest drogo. Te zakupy spożywcze wydają mi się bardzo drogie. Na przykład ja miałam ochotę na kanapki. Myślę, zróbmy sobie kanapki w pokoju i chleb 40 koron, czyli 20 zł, taki najtańszy, najprostszy chleb. I te inne produkty tak samo. Więc kupiliśmy sobie po tym burgerze z łosia zupki chińskie i to była akurat normalna cena, bo było 2 zł za zupkę. To już taniej niż u nas w Żabce na osiedlu. I tak, coś jeszcze na tych zakupach było?
Nie, ale tak mi jeszcze wpadło do głowy z tym chlebem, że ogólnie chyba tam był drogi chleb, bo jak byliśmy w kawiarni i też byliśmy szukać jakichś kanapek na tym dworcu pociągowym, to były bardzo drogie te kanapki.
Mhm. Tak, w sumie racja.
Wszędzie były drogie kanapki.
Kanapki były po 80 koron, nawet do 100 dochodziły. I tak macie też to w przebitce na vlogu, że właśnie kanapki na dworcu 80-100 koron, czyli 40-50 zł taka zwyczajna kanapka. Więc tak, to rzeczywiście może coś w tym jest. No, czyli <laughs>
Może zboże tam nie rośnie. Taki mają drogi chleb.
może tak być. Dobra, czy coś jeszcze z tych kosztów, co chcieliśmy powiedzieć? Może jeszcze ty sprawdź tą listę, a ja tylko powiem, że ogólnie to na tym w Oslo było tak, oprócz jarmarku, bo na jarmarku wiadomo, że jest duże zgromadzenie ludzi i jedna wąska uliczka i było dużo ludzi, ale ogólnie było tak pusto. Mało samochodów, mniejsza ilość ludzi, dużo ludzi biegających, mimo że chodziliśmy w deszczu i było zimno, to tam dużo ludzi biegało, sobie uprawiało jakieś sporty, więc tak było bardzo przyjaźnie. Nie było jakiegoś momentu, w którym się czuliśmy jakoś niebezpiecznie, więc myślę, że pod tym względem było tam bardzo fajnie i na pewno chcielibyśmy jeszcze wrócić do Norwegii, ale tym razem pojechać w tą północną część, może kiedyś jak będzie zorza i szukać zorzy. Tak.
Tak.
Czy coś jeszcze? Czy już wszystko powiedzieliśmy? Bo już trochę gadamy 15 minut, o Boże. <laughs>
Co tam jeszcze? No tam zwiedzanie.
Jakieś tam robiliśmy, ale...
No my poszliśmy do opery, do biblioteki, już jakieś obiekty takie właśnie na dworze oglądaliśmy, więc na zwiedzanie nic nie wydaliśmy żadnych pieniędzy na żadne bilety, ale jeżeli ktoś chce sobie pozwiedzać, to na pewno warto się przyjrzeć tej opcji Oslo Pass. No i to chyba tyle, bo o tych najważniejszych kosztach i najważniejsze, co chcieliśmy powiedzieć, to właśnie o tym transporcie z lotniska, bo z polskich lotnisk jest dużo lotów właśnie do Norwegii tanich i zawsze nas przerażał koszt tego transportu z lotniska do centrum, że to będzie jakieś bardzo drogie, a naprawdę warto się przyjrzeć tym polskim opcjom, nie od razu sobie kupować na zapas bilety, chyba że są w dobrej cenie, a naprawdę na tym Torpie są polskie busy i za 200 koron, czyli tam 90 kilka złotych dojedziecie sobie do centrum, więc nawet jeżeli wydacie 50 złotych za bilet i 90 to 140, to myślę, że jest spoko cena za transport. No to chyba tyle.
Może jeszcze jakieś podsumowanie ogólne w sumie, bo tego nie powiedzieliśmy.
No. A, ile wydaliśmy? Tak, no to czyli te koszty to było 700 zł, natomiast ile koron mieliśmy?
Ja miałem 1400 koron, a i zostało mi 200-250 koron.
Czyli wydałeś 600 zł, tak? A ja?
Mhm. A ty miałeś chyba 700, 750 koron i ty chyba do zera wszystko wydała.
<laughs> Ja wszystko wydałam. Czyli tam liczyliśmy, że ile wydaliśmy łącznie? Czyli wydaliśmy około, niecałe, pewnie trochę mniej, 2000 koron, czyli 1000 zł na wszystko, na transport, jedzenie i tak dalej i 700 zł kosztów, czyli loty i nocleg, czyli wyszło nam 1700 zł za tą wycieczkę na dwie osoby.
Nocleg.
Tak to wyglądało.
No.
No dobra, to chyba tyle. To już będziemy dalej kontynuować tego vloga. To była taka dłuższa pogadanka, ale chcieliśmy podzielić się tymi informacjami. No, to się widzimy zaraz. Arek już wrócił od fryzjera i będziemy teraz pakować prezent na Mikołajki dla Zuzi. Mamy tak, to co w sumie pokazywaliśmy Wam kiedyś, czyli taki obrazek, a nie widać chyba. Mógłbyś tam kliknąć? Ze Sky i tam do tego są farbki i można sam sobie kolorować. Co mamy jeszcze? Tego Lizaka Happy Surprise.
Lizak? To jest lizak na pewno.
Znaczy zabawka to jest.
Aha.
Zabawka z niespodzianką. Tam jest jakiś kucyk czy coś w tym stylu. I ostatnia rzecz, czyli taka bluza ze Sky. Odcinamy Werkę?
No właśnie zauważyłem, że scena i przyps.
No to cało, nie? Dobra. Więc taka bluza. I w drugą torebkę słodycze z Oslo dla siostry Arka. Tutaj ta czekolada Freja, o której Wam mówiliśmy. I te przysmaki słodko-słone, chodź, które testowaliśmy w pierwszym vlogu z Oslo. Więc to idzie dla siostry Arka. Proszę.
Dobrze, więc mamy ograniczony czas, bo niedługo ja mam pociąg, więc będziemy teraz jeść pierogi z jagodami i już jechać gdzieś tam do centrum. Pokaż swoją fryzurę. <laughs> No dobrze, to widzimy się zaraz. Zjedliśmy już pyszne pierogi i teraz będziemy już się zbierać, bo ja mam za kilka godzin pociąg i wracam do Gdańska, więc jedziemy teraz do centrum. No i później już na dworzec. Wyszliśmy właśnie z Galerii Focus. Ja sobie kupiłam tą czapkę, którą <laughs> mam na głowie i mamy kawki z Costy. Ja mam piernikowe latte, a Arek ma
Orange chocolate latte.
orange chocolate latte i na razie moja jest chyba lepsza u Arka, na razie nie czuć tej pomarańczy ani czekolady. Więc teraz będziemy... Co będziemy robić teraz?
I szli na spacer.
No, będziemy iść na spacer i na dworzec, bo ja już niedługo jadę. Sama do Gdańska. No, ale pada śnieg, jest biało, bardzo świątecznie. U nas nie było śniegu i jesteśmy trochę nieprzygotowani. Ja mam trampki, Arek nie ma nawet szalika, <laughs> więc nieźle. No, ale lecimy na spacer. Dojechałam już do Gdańska, jestem już w mieszkaniu. Siedziałam sobie przed komputerem, już montowałam filmy na 2 następne dni. <laughs> Już w piżamie właśnie. I sobie przypomniałam, że nie otworzyliśmy jeszcze kalendarzy adwentowych, więc zaraz otworzymy i tak skończymy dzisiejszego vloga. Jutro czeka mnie bardzo fajny wyjazd z moją siostrą. Arek został jeszcze właśnie na 2 dni w Bydgoszczy, a ja będę jechać z moją siostrą na wycieczkę. Na razie jeszcze nie mówię gdzie. Możecie w komentarzu napisać, jak myślicie, gdzie jutro jadę. Znowu gdzieś, gdzie jest klimat, że można poczuć klimat świąt, więc tylko tyle powiem. Więc jutro szykuje się kolejny wyjazd. I tak. I znowu będę musiała wstać o 4, bo lot mam o 6 rano. Więc nawet nie o 4, tylko tam po 3, bo 4:15 mam zamówionego Bolta, czy tam Freenow, nie wiem. Więc tak, dobra, to już może nie gadam. Tylko przechodzimy do kalendarzy, bo już jestem strasznie zmęczona, a jeszcze tyle przede mną pracy, więc nie ma co się rozgadywać. Sprawdzamy, co dzisiaj jest w kalendarzach. Szukamy siódemki i jest tutaj. O, coś fajnego.
Glow Drops. Wow! Oj, przepraszam, nie pokazywałam Wam. Czy to są jakieś... Muszę przeczytać, co to jest. Znalazłam już informację na stronie Zalando, że jest to rozjaśniająca baza do twarzy, więc coś bardzo fajnego. Myślę, że jak najbardziej będę z tego korzystać. No i jeszcze do montażu wybierzmy sobie <laughs> jakiś mini słodycz. Tutaj jest siódemka, więc rozpakowuję, zaraz do Was wracam. Jak myślicie, co to jest? Ja myślę, że to jest kinderek. Nie trafiłam, był to Chocobons, też fajnie. I jeszcze patrzymy, jaka dzisiaj mnie herbatka czeka. I dziś na wieczór będę miała herbatę białą, figową z gruszką. Chyba taką piłam, więc wiem, że jest bardzo smaczna. Ja wracam już do montażu i będę kończyć dzisiejszego vloga. Jeszcze raz chciałabym podziękować za Wasze wsparcie, za nowe subskrypcje, wszystkie komentarze i łapki w górę. Bardzo mi jest miło, kiedy widzę jakąś interakcję z Waszej strony, jak zostawiacie komentarze, jest mi bardzo miło, więc jeszcze raz za to wszystko dziękuję. I co? Widzimy się jutro. Jutro będzie bardzo fajny vlog. Już nie mogę doczekać tej wycieczki, na pewno będzie fajnie. A ja na razie wracam do pracy. I co? Widzimy się jutro. Pa, pa!